Przygotowujemy się, żeby zaprezentować Wam następny film o motocyklu, który jest w moim, w moim zdaniem, w mojej opinii jest motocyklem wyjątkowym. Pokażemy Wam dzisiaj Indiana Scouta sto jeden. Oto i on. Wyprodukowany w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku, sześćset centymetrów. Motocykl wyjątkowy, wyjątkowy z wielu względów, a jazda na nim jest dla mnie jest świętem. Czyli na każdym motocyklu, kiedy wybieram się na jakąś wycieczkę, to przeżywam dużo emocji i cieszę się z tego, ale na sto jedynce, kiedy planuję wyjazd, kiedy już na nim jadę, to jest wyjątkowy dzień. No oczywiście trzeba coś przy nim porobić, żeby, żeby pojechać. No jak zwykle wypuszczanie oleju z bloku silnika, który ze zbiornika, który jest w zbiorniku jak gdyby paliwa, jest gruć na olej, ten, ponieważ ten układ nie jest bardzo szczelny, więc olej z czasem przenika do bloku, gdzie nie powinno go być, więc y, trzeba poświęcić około godziny, żeby doprowadzić wszystko do porządku. Nie tylko, nie tylko z silnikiem, ale sprawdzić ciśnienie w kołach, szczególnie, że opony to są fartuchówki, czyli opony, które w dwudziestym ósmym roku jeszcze były stosowane, w dwudziestym dziewiątym już nie. No ta opona ma pewną wadę. Jeżeli powietrze z niej zejdzie, to niestety opona spada, nic jej nie trzyma. Nie ma drutu na rancie, który zabezpiecza oponę przed spadnięciem. Więc tych opon się wycofano w pewnym momencie i nawet wielu właścicieli sto jedynek zamienia koła na nowsze, żeby bezpiecznie jeździć. No ja jakoś nie uważam, żeby to było konieczne. Ludzie na takich kołach jeździli przez wiele lat, objechali świat dookoła na niejednym motocyklu, zdobywali mistrzostwa świata w wyścigach, więc ostatecznie ja, jeżdżąc gdzieś po swoich trasach, też mam szansę przeżyć. No właśnie, co ja tutaj robię z tym młotkiem? No, próbuję, próbuję obrócić oponę na feldze, żeby zawór ustawił się pionowo, bo widać, że nastąpiła sytuacja, o której przed chwilą mówiłem. Obra- opona obróciła się na obręczy, niewiele brakuje, wyrwie zawór. Taką przygodę już kiedyś miałem w ubiegłym roku w przednim kole. Yy, obróciła się opona, ta właśnie fartuchówka, i wyrwało zawór w przednim kole. Na szczęście jechałem powoli przez miasto, więc nie było ryzyka wywrotki czy jakiejś utraty kontroli nad motocyklem.
No i ponieważ to było w Sanoku, okazało się, że dobrzy ludzie z bieszczadzkiego serwisu motocyklowego pomogli mi. Wszystko było jak, jak we śnie, wspaniale w ogóle, serwis na miejscu, transport. Dwie godziny później mogłem dalej jechać. Skąd się wziął taki motocykl u mnie? Nigdy nie przypuszczałem, że uda mi się go zdobyć. Scout sto jeden jest motocyklem wyjątkowym. Pozwolę sobie zacytować słowa jednego z ostatnich wielkich mechaników Indiana. Ten człowiek niestety zmarł kilka lat temu, George Jarocki. Powiedział kiedyś coś takiego, że najlepszą firmą motocyklową, jaka istniała kiedykolwiek, był Indian. Najlepszym motocyklem był Scout sto jeden, a najlepszym Scoutem sto jeden była sześćset, no, czyli ten motocykl, który opisujemy. Oczywiście George Jarocki, mówiąc w cudzysłowie, był skażony marką Indian. Całe życie poświęcił tym motocyklom, ale myślę, że jakaś część yy, prawdy jest w jego słowach. Co za ptaszek?
Nie wiem.
Jak wygląda?
No taki jakiś wróbel czy co, to nie wiem. Patrz, chcę jechać z tobą. O, poleciał.
Niezły numer.
<laughs>
Wszyscy widzieli, jakiego mamy ptaszka. Jakiego ja mam ptaszka.
Tak. Erwin Gorczyca, nagłówek, pokazał swojego ptaka.
Ptaszka!
<laughs>
I wipka. Indian rwie się do jazdy. Uruchomienie zimnego motocykla, który stał kilka tygodni nieuruchamiany, jest bardzo proste. Wystarczy odkręcić paliwo i energicznie kopnąć. Nic więcej, żadnej procedury. Nie wiem, jak było oryginalnie, ale ten naprawdę chce jeździć.
Przed chwilą zacząłem mówić, skąd się bierze takie motocykle. Historia jest dość skomplikowana. Scout sto jeden jest motocyklem bardzo trudno dostępnym, przede wszystkim ze względu na cenę. Jest to motocykl bardzo drogi. Nigdy nie myślałem, że będę kiedykolwiek go miał. Był zawsze poza moim zasięgiem. Ilość pieniędzy, którą należy przeznaczyć na kupno, przerastała moje możliwości. Ale czasami dzieją się rzeczy dziwne i ten film jest w zasadzie filmem o pomocy. Jeżeli ktoś śledzi nasz kanał, to na pewno wie, że półtora miesiąca temu straciliśmy garaż i sześć motocykli. Pożar, który zniszczył nasz dom, zaburzył wiele w naszym życiu, ale otrząsnęliśmy się. Nie chcę o tym mówić. Chcę teraz powiedzieć o pomocy, której nam udzielono, ale zacznę opisując historię kupna tego motocykla. Wiele lat temu, to było piętnaście lat temu, przyjechała do naszego domu rodzina zimą, obcych ludzi, którzy mieli spędzić u nas ferie. Ja miałem ich uczyć jeździć na nartach. I tak, tak było. Rodzice plus dwójka dzieci. I w trakcie, kiedy byli w naszym domu, dowiedziałem się, że jest wrak Indiana Scouta sto jeden do kupienia. Cena była dość wysoka, pamiętam, to było sześć tysięcy dolarów. Nie miałem tych pieniędzy, ale zadzwoniłem do właściciela, właściwie dzwoniłem kilka razy w trakcie pobytu tych ludzi, o których wspomniałem. I za każdym razem rozmowa wyglądała podobnie, że pytałem się go, czy mógłby poczekać z transakcją do lata, bo latem miałem szansę na zrobienie trochę większej sumy. Rozmawiałem z żoną, zastanawiając się, w jaki sposób zdobyć pieniądze na kupno tego motocykla. Zaznaczam, że to był wrak. Że być może uda się jakoś zdobyć te pieniądze, może pożyczyć. No ogólnie był to temat, który w naszym domu dominował i wszystkiemu przysłuchiwał się, chcąc, nie chcąc, właśnie ojciec tej rodziny, która u nas spędzała czas. No i w pewnym momencie powiedział wprost, o jaką sumę chodzi, żebyś kupił ten motocykl? Ja mówię, sześć tysięcy dolarów. No to ja ci pożyczę te pieniądze. No ale ja zareagowałem w sposób chyba najbardziej naturalny, mówiąc, że no tak, ale ja tych pieniędzy nie mam, nie wiem, ile czasu zajmie mi oddanie, może, może trzeba będzie to liczyć w latach, może dwa lata. A on mówi, nie ma problemu, te pieniądze u mnie leżą, do niczego nie są mi na bieżąco potrzebne, mogę poczekać. No więc dobrze. Spędziłem jedną noc na rozmyślaniach, na rozmowach z żoną. Ona jak gdyby nie stawiała problemów.
Rano powiedziałem, że zdecydowałem się na pożyczkę. No więc pytanie tego pana było proste. Kiedy będziesz w Warszawie, żebym mógł ci przekazać pieniądze? Ponieważ wtedy organizowaliśmy obozy narciarskie dla młodzieży i właśnie za dwa czy trzy tygodnie mieliśmy, miałem jechać po dzieci, które zabierałem z Warszawy na obóz. No to powiedziałem, że będę w Warszawie, podałem adres, skąd biorę dzieci, o której i kiedy. I w zasadzie na tym skończył się temat i szczerze mówiąc wątpiłem, czy ta pożyczka dojdzie do skutku. Przyszedł czas obozu, pojechałem po dzieci do Warszawy, rodzice zaczęli je przywozić. No i w pewnym momencie patrzę, a stoi mój znajomy, znajomy, nieznajomy, z reklamówką plastikową, w której ma sześć tysięcy dolarów. Nie chciał żadnego pokwitowania, po prostu wręczył mi tę reklamówkę i tak się zaczęło. Kupiłem Indiana, zapożyczone od obcego człowieka pieniądze. Ten film ma być o pomocy i gdyby nie ona, nigdy bym tego motocykla nie miał. Był w strasznym stanie, musiałem bardzo dużo czasu i pieniędzy przeznaczyć na jego remont, ale po ośmiu latach była to najdłuższa odbudowa w moim życiu, najdłuższa odbudowa motocykla. Po ośmiu latach udało się go uruchomić i zacząć na nim jeździć. Aż nastąpiła noc z drugiego na trzeciego czerwca tego roku, kiedy pożar zniszczył część naszego dorobku, część naszego życia. I nastąpiło pewne zjawisko, którego nie jestem w stanie do końca zrozumieć. Jakiś fenomen, kiedy pomoc udzielana nam przez osoby nam znane i nieznane zadecydowała, że nasze życie nie załamało się w tym momencie, że nabraliśmy otuchy, nabraliśmy nadziei i sił do walki o odbudowę straconych motocykli, spalonego garażu i zniszczonych domów. Minęło półtora miesiąca i można trochę chłodniej spojrzeć na to wszystko, ale w dalszym ciągu nie jestem w stanie zrozumieć, co wywołało taką reakcję, taką niesamowitą braterską pomoc. Ludzie, którzy wpłacili pieniądze na zrzutka kropka p l, na odbudowę naszego garażu i motocykli, tych ludzi już można liczyć w tysiącach. Osoby, które dostarczyły nam narzędzia, zwróćcie uwagę, że wszystkie narzędzia, które występują w tym filmie, ja tam zwijam przedłużacz, pukam młotkiem, pompujemy koło kompresorem, to są wszystko narzędzia oferowane, ofiarowane nam przez ludzi, którzy postanowili nam pomóc. Często zdarzało się, że i dalej się zdarza, że są to osoby, których nie znamy. Jeden z darczyńców napisał, że łączy nas tylko logo Harley Davidson. Nie znamy się, ale poruszyło go to, co się stało i postanowił nam pomóc. Inny też, który jeździ Harley'em, stwierdził, że poratuje nas skrzynią z narzędziami. Ktoś inny zaoferował materiały budowlane. Ktoś załatwił półtora tysiąca litrów wody do picia dla wszystkich ekip, które będą odbudowywać nasz, nasz, nasze gospodarstwo, tej wody wystarczy. Ktoś inny zamawiał i przysyłał pizzę, której myśmy nie zamawiali. W pierwszych dniach, kiedy dużo osób pomagało nam fizycznie, pojawiała się niezamawiana pizza. Takich przykładów mógłbym mnóstwo podać. Nawet dzisiaj, kiedy postanowiłem wymienić akumulator na nowy w sto jeden przed kręceniem filmu, kolega prowadzący serwis akumulatorów postanowił mi go podarować. Powiedział, że to jest jego wkład. Dałem, jak, dałem jeden z przykładów. Tych przykładów są dziesiątki, setki. Niektóre osoby nieznane mi przysłały gadżety, przedmioty z propozycją, żebym je sprzedał, bo być może nie, przyda, nie przydadzą mi się bezpośrednio do odbudowy motocykli, ale jeżeli je sprzedam, to będę miał pieniądze, które mogę przezna- przeznaczyć na remont. To są zjawiska, które wymykają mi się z racjonalnego myślenia, z, z racjonalnego rozumienia tej sytuacji. Nie wiem dlaczego. Czy dlatego, że motocykle wzbudzają takie emocje i motocykliści reagują mm, bardzo mocnym uczuciem w tej sytuacji, czy może dlatego, że przez ileś lat poświęciłem dużo czasu na pisanie do świata motocykli, który stał się jakąś platformą czytelną dla motocyklistów w Polsce, czytelną w sensie pewnej jedności motocyklowej, pewnego zjawiska odradzającego się motocyklizmu amatorskiego w Polsce. Nie wiem, próbuję sobie to wytłumaczyć. Nie znajduję racjonalnych argumentów, ale to zjawisko jest. Podobno karma wraca. Jeżeli wraca, to powinienem ją w tej chwili w jakiś sposób odpłacić, ale tym tak wielkiej liczbie osób chyba mi się nie uda. Dziękuję wszystkim, którzy postanowili mi pomóc, choćby symboliczną złotówką, czy telefonem z pociechą. I mam nadzieję, że ten film będzie przynajmniej namiastką tego, co do was wszystkich czuję. I dziękuję bardzo za to, że otoczyliście nas opieką. Spróbuję teraz jednym tchem wymienić jak najwięcej osób, które nam pomogły, a które pamiętam. Harley'owcy z Podhala, z Wrocławia, z Łodzi, z Podkarpacia, kluby motocyklowe z Lubelskiego, z Roztocza, z, z Pomorza, Oldtimer Club Poland, Ubojnia Nudy, Bartek z kanału prowadzonego w ciekawy sposób na luzie B G R Crew, kolega od Niebieskiego Road Kinga, Staszek z Krygu, dziękuję bardzo. Chłopaki z Pękniętej Szprychy, Czarna Brygada z Roztocza, Zakład Usług Pożarniczych Iwo Posz i Piotr Szczurek, Daniel Libner z Głowienki, Gobr z Bieszczady, koledzy i koleżanki z Gopru mojego ukochanego, Pizzeria Mocium Panie, restauracja Posmakuj, chłopaki zgromadzeni wokół Muzeum Silników Stacjonarnych w Konieczkowej, Hurtownia Wita. Wybaczcie wszystkich, których następnie, no, chłopcy, z którymi biegam na nartach biegowych, Kroski Remsport. Wybaczcie wszystkich, których nie wymieniłem, nie jestem w stanie. Film nasz ma swoje prawa. Musiałbym wymieniać was dużo dłużej, ale wierzcie mi, że wszystkich pozostałych mam naprawdę głęboko w sercu, nie tylko ja, ale cała moja rodzina. Bardzo dużo zmieniło się w naszym postrzeganiu świata i innych ludzi dzięki wam. Dziękuję bardzo.